Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w nowym roku. Mamy 2016 i teraz absolutnie wszyscy robią postanowienia noworoczne i doszłam do wniosku, że czemu nie. Natomiast moje postanowienia będą troszeczkę inne. Nie mam w tym roku nic takiego typu jeść zdrowo, chodzić na siłownię, ponieważ uważam, że każdy dzień jest dobry na tego rodzaju zmianę. Ale tak właśnie ostatnio zaczęłam wprowadzać małe zmiany do mojego życia i chciałabym właśnie się z nimi z Wami podzielić. I spisałam je sobie tutaj na liście. Tutaj jest dosłownie 5 punktów, z czego tylko jeden jest troszeczkę rozbudowany. Więc tutaj mamy 2016, żeby nie było. I co? Zaczynamy! Punkt pierwszy, YouTube. I to jest moje największe postanowienie, ponieważ chciałabym, żeby ten kanał naprawdę się rozwinął i nigdy nie dawałam sobie, znaczy chciałam osiągnąć 1000 subskrypcji i to się udało. I nagle ten 1000 zbierał się ponad rok czasu, bo te filmiki też się tak raz pojawiały, raz się nie pojawiały, więc z systematycznością było różnie. I teraz jak jestem w domu, to staram się, żeby te filmiki faktycznie raz na tydzień były, chyba że jestem gdzieś w trasie, a no niestety dość często podróżuję. No ale zaczęło być lepiej, ten pierwszy 1000 się uzbierał i teraz już jest Was ponad 1500 i to jest dla mnie po prostu niesamowite, więc postanowiłam, że do końca roku 2016 chciałabym mieć 10 tysięcy subskrypcji. To jest takie moje małe postanowienie, żeby się sprawdzić. Jak wyjdzie, to super, jak nie, w ogóle zobaczymy, co ten rok przyniesie. Ja nie mogę się doczekać. Jestem <laughs> bardzo podekscytowana. Chyba czeka mnie dużo zmian, tak mi się wydaje, w końcu kończę studia. Zaczyna się takie bardziej dorosłe życie, więc zobaczymy. Więc pierwsze postanowienie YouTube, nowe serie też wprowadzę na kanał. Postanowiłam, że bardziej popracuję nad ulubieńcami miesiąca, ponieważ przez to, że mam Was, staram się odkrywać jakieś nowe rzeczy, coś poszukać, tutaj coś, wiecie, poczytać nowego. Także jestem też bardziej zainteresowana tym, co się dzieje w świecie kosmetycznym, troszeczkę modowym, więc myślę, że ci ulubieńcy się pojawią i tylko jak wrócę do domu, do Polski, to na pewno nakręcę dla Was ulubieńców 2015 roku, ponieważ mam naprawdę parę takich fajnych perełek. Jeszcze chcę popracować nad większą systematycznością. Zobaczymy, teraz będę na pewno przez parę miesięcy w domu, więc bardzo się z tego cieszę. Wtedy jest mi łatwiej się zorganizować, dodawać filmiki na bieżąco, edytować. Po prostu nie ma to jak w domu. I już ostatni podpunkt, jeżeli chodzi o YouTube, to rozpoczynam swój Kanał po angielsku i powiem Wam szczerze, że nagrałam już bardzo dużo filmików po angielsku, ale w końcu chyba udało mi się trafić taki jeden, że chyba go jednak dodam i też dlatego mówię o tym kanale tutaj, ponieważ gdybym nie powiedziała, to bym pewnie stchórzyła i znowu nie dodała kolejnego filmiku, który nagrałam. Więc jakbyście chcieli, byli zainteresowani, kanał już powinien istnieć i link będzie na dole, więc mam nadzieję, że zobaczymy się na Jess Drewnicka. Tak, także mam nadzieję, że link nie jest jeszcze zajęty, bo nawet nie stworzyłam tego kanału, ale zobaczymy. Drugie postanowienie jest dość nietypowe. Postanowiłam, że koniecznie muszę wyluzować i uwierzcie mi, jestem osobą, która wszystkim się przejmuje, wszystko sobie bierze do serca, jest non-stop zestresowana, albo się spóźnię, albo się nie wyrobię, albo ktoś ode mnie czegoś oczekuje, a nie zrobię tego tak, bo ludzie będą na mnie źli albo rozczarowani. Nie, muszę sobie wyluzować, uspokoić się troszeczkę, czeka mnie ciężki rok, ekscytujący, ale jednak praca licencjacka, pewnie przeprowadzka najprawdopodobniej do innego kraju, więc chill out, girl. Chill out. Postanowienie numer 3. Więcej czytać. I uwierzcie mi, to jest chyba najfajniejsze postanowienie, jakie mam, ponieważ ostatnio czytam non-stop i teraz kończę już serię Zbuntowana. Czekajcie, bo to było tak. Niezgodna, zbuntowana, wierna. Jestem na wiernej i to już tak, już nawet nie na początku książki, tylko w połowie książki wiernej. Dostałam to jako prezent świąteczny od cioci, mojej mamy chrzestnej. Pozdrawiam ciociu, bo wiem, że oglądasz. Mua. Dziękuję, książka jest super. Już naprawdę pierwsze dwie części pochłonęłam. Pierwsze 300 stron, bo tak one mniej więcej mają po 300 stron, pokonałam szybciutko, bo praktycznie w drodze przeczytałam pół książki i potem jak czytałam drugą, to się pojawiły święta, no i tak przez te święta, Sylwestra, gości, cały czas coś się działo, zwolniłam, ale już znowu czytam. Naprawdę polecam, fajna książka. Kolejne wyzwanie, skupić się na sobie. Chodzi mi o to, że w tym roku, jak już wspominałam, mam pracę licencjacką. Ja kończę uczelnię, mój chłopak kończy szkołę i teraz on w maju kończy i zwykłą szkołę, i akademię wojskową i będzie miał bal i takim moim marzeniem, moim i jego było, że się spotkamy, że najpierw pójdziemy razem na bal, potem na jedno uroczyste zakończenie, potem na drugie uroczyste zakończenie. Prawda jest taka, że za każdym razem, kiedy lecę do Stanów, mój organizm jest rozstrojony, mój portfel jest praktycznie pusty, szkoła na tym cierpi, bo zawsze Wyjeżdżam dzień po szkole, wracam dzień przed szkołą, więc nie mam czasu się uczyć. I postanowiłam, że stop. Te uroczystości są ważne, chcę, żeby fajnie się na nich bawił. Olbrzymie bym chciała być z nim, naprawdę nie ma rzeczy, o której bardzo bardziej marzę. Ale myślę, że gdybym się wybrała na te wszystkie uroczystości, to musiałabym za bardzo się poświęcić, zwłaszcza, że tak jak wspominałam, to jest w maju. Ja obronę będę miała albo w czerwcu, albo w lipcu. Podejrzewam, że to będzie gorący okres, więc skupiam się na sobie, skupiam się na relaksie i wiem, że nie mogę być szczęśliwa w związku, jeżeli sama będę zestresowana i będę się musiała za bardzo poświęcać, więc tak jak mówię, skupiam się w tym wypadku na sobie, za niego trzymam kciuki i on wie, jaka jest sytuacja, ja wiem, jaka jest sytuacja. Jest nam dobrze i się już z tym myślę, że pogodziliśmy. No a tak naprawdę to pewnie w maju tam będę płakać w chusteczkę, że mnie z nim nie ma, no ale trudno. I ostatni punkt to jest spędzać więcej czasu bez internetu. I teraz ja jestem uzależniona od internetu. To, czyli non-stop się mnie pytacie, tak, to jest iPod, to nie jest telefon. To jest przedłużenie mojej ręki. Ale prawda jest taka, że przed świętami, w czasie trochę tych świąt, tak nauczyłam się troszeczkę położyć go na bok, poczekać, poczytać, podlać roślinki, zasadzić szczypiorek na parapecie i tak właśnie znowu wyluzować, zrelaksować się, poświęcić czas sobie na przemyślenia, wziąć relaksującą kąpiel, pouczyć się, bo to w sumie też by się wypadało porobić. I tak naprawdę to jest tyle. Mam tylko 5 postanowień na 2016. Myślę, że spokojnie mogę im sprostać. Powiem Wam szczerze, że mam też taką listę w moim kalendarzu rzeczy, które chcę zrobić w ciągu tego roku szkolnego, bo kalendarz mam od sierpnia do lipca. Sierpień 2015 do lipiec 2016 i tam sobie oznaczam rzeczy, które mi się udało wykonać, które chciałam zrobić, które jeszcze chcę zrobić. I tak jak mówię, dla mnie każdy dzień jest dobry, żeby zacząć jakieś postanowienie. Także największym moim postanowieniem jest YouTube. Chciałabym, żeby było nas jeszcze więcej. No ale dobrze, bo już zaczynam gadać o takich rzeczach. Zaczynam się powtarzać. O. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie kciuki w górę. Nie zapomnijcie zasubskrybować. Mam nadzieję, że jeszcze tutaj ze mną jesteście, że nie usnęliście gdzieś tam po drodze.
Kochani, wszystkiego najlepszego w nowym roku, także napiszcie mi, jeżeli Wy też macie jakieś postanowienia i czy to są rzeczy, które Wam się jakoś zupełnie nowo narodziły w głowie, czy to są rzeczy, które po raz kolejny próbujecie zrobić, czy to są właśnie takie duchowe rzeczy, czy na przykład kupię sobie rower i będę jeździła wiosną, także na dole podyskutujmy sobie o tym. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!